Orbitę. Ja bym chciał, żeby przynajmniej orbitę zaliczyć.
Jak orbitę?
No, żeby No.
Dookoła ziemsko? Oblecenie?
No.
Kilkakrotnie mam oblecenie.
Ja?
No. Kilkakrotnie. Wielokrotnie, nie kilkakrotnie.
Aha.
Tak mogę powiedzieć.
Ale co, że byłeś na orbicie?
Na orbicie byłem, no.
Bo tam coś mówiłeś o kosmosie, nie?
No tak, no.
Ale co, była szansa, żeby w kosmos wylecieć?
Tak, tak, no to ja byłem na tym. Yy, z naszej strony jest Mirek Hermaszewski, za Rybnem mieszka.
To, to, to.
Hermaszewskim się rozmawiają jak z tobą, kolego. Co, ćwiczenia? Ćwiczenia, no to masz naprawdę, że sprawnościowe to musisz być perfekt.
Mhm.
Nie to, że na trampolinach, stan nieważkości, stan próżniowy, takie różne, jak się mówi, czy głębokościowe pod wodą, ile wytrzymujesz.
Tam i tam, tam, tam w Rosji.
Tak, tak, tak.
Na kosmonautów?
To był, tam jest głównie kierunek kosmiczny.
Ja jego, to jest...
No, tam jest głównie kierunek kosmiczny.
I jak długo tam byłeś?
Ponad dziewięć, prawie dziesięć miesięcy.
Długo.
No, przyjdzie.
A miałeś ten kombinezon?
Tak, tak. No, odrzutowych kule ziemsko zacząłem poznawać praktycznie.
I jak ta szkoła się nazywała?
A to jest na, jak szkoła. Szkoła Orląt jako w Dęblinie, a później dalej cię rozsyłają. To słuchaj, tymi, jak się mówi, samolotami odrzutowymi, tak?
Aha.
No to trzeba wszystko pokonywać i cokolwiek innego. Zdobywasz w ten sposób jak tak zwane licencje, nie licencje. Wiesz, pierwsze momenty to są, wiesz, wrażenia są okropne, ale później, wiesz, to już jest...
Aha. No to naprawdę.
To się później normalnie tak wchodzi w krew. O, tak jak życiem codziennym.
Aha. Halo? I tak dalej. Gdzie nas zabierasz?
Na wycieczkę!
Dokąd?
<laughs>
Możemy zaczynać.
Okolica Leszna!
Super. Długo będziemy jechać?
No, bo mnie głodzą i muszę podjadać.
Przyłapany na gorąco. Jak tam?
O, to co?
Zmęczenie już jest?
Co, u mnie? Nie.
Gdzie jest ten prosiaczek?
No to każę.
A może też przewietrzyć się chciał?
No on żyje.
Jakąś...
<laughs> E, mm.
Trzeba obgryźć albo jak.
Chcę trener. No co, bardzo dobre. Polecam.
No
Albo, albo
Trenerze, jajecznicę sobie można zjeść, nie?
Co można?
Jajecznicę.
Pewnie. Bardzo dobra sprawa.
Kurde, tylko kasę wziąć sobą. Ja się idę spytać tego, czy mogę, czy nie.
To ten żurek. I kawę. Z mleczkiem.
Ile masz jajek? Dwa. To z dwóch.
To ile ważysz, Michael?
pięćdziesiąt dwa.
Gdzie prosiaczek?
No właśnie, Amelia, czemu nie wzięłaś prosiaczka? Bo nie.
Sałatę
dostałeś. Sałatę dostałeś darmowo.
Właśnie daj. O.
Darmową sałatę.
To się zbije.
Tylko my sobie braliśmy.
Takie rzeczy się robiło.
To się zbije, czy się kogoś zbije?
Kogoś też.
Lele. Nie. A to idź po nie.
Dobra, jajeczniczka bambus.
Dzień dobry, witam, witam.
Czy noc była
Super.
samotnie?
Tak, a samotnie, a samotnej nie było.
Widzę kawusia.
A jak? O, patrz, widzisz, aż ręce zachodzą.
Dzień dobry, panie trenerze, ja jak zwykle uwieczniam, co się da. Ja sprawdzam, ile zjedzą zawodnicy przed walką, czy będą mieli siłę.
Nawalone wszystkiego. No normalnie.
Ja sobie zrobię kanapkę z dżemem, do tego jajka i warzywka.
A jeszcze nie wiem. Y, To, co widać na załączonym obrazku, czyli tak, y, dwie paróweczki, do tego y, smaczny ketchup Heinz, y, dwie połóweczki jajeczka i...
Jajecznica przyjedzie.
O, i ja, zgadzam się.